When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj kolejny odcinek serii Bitcoinowe Przedszkole. Temat, o który często pytacie, to znaczy jak najtaniej, jak najkorzystniej wymieniać kryptowaluty. Najczęściej chodzi tutaj o stablecoiny po różnych sieciach. To znaczy macie USDT na sieci Ethereum, macie USDT na sieci Polygon, Arbitrum, na Solanie. No i interesuje Was temat, jak najkorzystniej te kryptowaluty wymienić, aby mieć dany token po prostu na innej sieci. Więc o tym chcę dzisiaj trochę opowiedzieć, jak to wygląda z takiego punktu teoretycznego i pokażę Wam kilka aplikacji, kilka platform, z których możecie korzystać, żeby właśnie tego dokonać. Mam nadzieję, że taki praktyczny, fajny odcinek dzisiaj z tego wyjdzie, więc zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten film dalej i przechodzimy do meritum. Więc zanim przejdziemy do tych platform konkretnych już, to może trochę o teorii. Jestem na stronie Chainlinka, tej kryptowaluty, którą pewnie większość z Was zna i mają tutaj w dziale edukacja rozpisane świeży update 14 sierpnia, tematy związane właśnie z cross-chain transferami. Cross-chain to znaczy wymiana tokenów pomiędzy różnymi sieciami. I takie trzy najpopularniejsze rozwiązania właśnie oni tutaj opisali. Pierwszym takim rozwiązaniem jest tak zwany Burn and Mint, czyli macie token, na przykład USDT na jednej sieci, dajmy na to na Ethereum, i chcecie mieć ten sam token na sieci Binance Smart Chain. Więc co się dzieje? Ano palicie token na sieci Ethereum i mintujecie go, wytwarzacie go na sieci Binance Smart Chain. Oczywiście wy nie możecie samemu zdecydować, że taki token się spali i tam się wymintuje. Obydwa te smart kontrakty muszą mieć podobne fundamenty, tak to nazwijmy, i muszą mieć taką funkcję w tym smart kontrakcie zapisaną. Jeżeli taki smart kontrakt nie miałby takiej opcji, no to oczywiście nie możemy tego zrobić. Jednak te najpopularniejsze stablecoiny taką opcję mają. Więc palimy sobie jednocześnie 100 USDT na jednej sieci i mintujemy, wytwarzamy 100 USDT na drugiej sieci. To jest taka najbardziej efektywna opcja, jeżeli chodzi o ten cross-chain transfer. Drugim tematem to jest lock and unlock, czyli blokujemy, dajmy na to te 100 USDT na jednej sieci i odblokowujemy te 100 USDT na drugiej sieci. Tutaj wymagane jest oczywiście posiadanie puli płynności po obu dwóch stronach, czyli puli płynności na sieci Ethereum i puli płynności na sieci Binance Smart Chain w tym naszym przypadku. Osoby, które oczywiście te pule płynności tworzą, Ci, którzy dodają tą płynność, są za to wynagradzani w jakiś sposób. No bo dlaczego by mieli komuś dać tokeny do wymiany, skoro blokują tam kapitał i nie dostają z tego żadnego procentu? No to oczywiście dostają tutaj pewne procenty w skali roku na swoje konto, więc to jest taka druga opcja, czyli blokujemy w puli płynności A daną ilość tokenów, odblokowujemy tą pulę płynności B na sieci jakiejś innej. No i trzeci taki popularny sposób to jest lock and mint, czyli blokujemy na sieci A jakiś token i mintujemy go na tej sieci B. Dlaczego? No bo w pewnym momencie będziemy chcieli wrócić z tym tokenem z sieci B na tą sieć A. I tutaj najpopularniejszy taki przykład jest opisany, więc blokujemy sobie natywnego bitcoina, tego prawdziwego bitcoina blokujemy i mintujemy na Ethereum tak zwany Wrapped BTC, czyli taki owrapowany BTC na sieci Ethereum. Co nam to daje? No chociażby to, że możemy w tym momencie tym WBTC działać sobie w rynku DeFi na sieci Ethereum czy na jakiejś innej sieci i tam z tego bitcoina korzystać, ponieważ normalnym, tym natywnym bitcoinem nie moglibyśmy tego robić w różnego rodzaju aplikacjach. Także jest to jedna z opcji. Oczywiście tutaj no, ktoś jest pośrednikiem. Te Wrap BTC to też jest jakaś firma, która pośredniczy w tym wszystkim. Pewnego rodzaju niebezpieczeństwa oczywiście są tutaj. I to dotyczy zarówno tej pierwszej, drugiej, trzeciej opcji, jak i powiedzmy dwóch czy trzech innych, które jeszcze gdzieś tam w sieci istnieją, że no może dojść do jakiegoś błędu w smart kontrakcie i do jakiegoś fuck upu niestety, przez to wy te środki stracicie, albo najczęściej bywa tak, że one gdzieś wam utkną. To się często dzieje przy takich standardowych mostach, jak wysyłacie między A a B siecią tokeny. Nie mówię tutaj o takich cross-chain swapach, ale o takich tradycyjnych mostach. No i bywało tak, że ktoś był w stanie wykraść te tokeny z takiego mostu, chociażby Ronin miał taki problem, to jest sieć most tam był, który odpowiada za Axie Infinity, gigantyczne pieniądze zostały z tego skradzione, więc oczywiście najlepiej korzystać z tych sprawdzonych rozwiązań, tych dużych rozwiązań z dużą pulą płynności, bo tutaj też jest oczywiście ważna kwestia, żebyście sprawdzali, czy dany cross-chain, czy dana aplikacja ma sporą płynność albo płynność wystarczającą do dokonania waszej transakcji. Mam przykład tutaj swojego kolegi, który niestety skorzystał z jakiejś lewej platformy, no i stracił 99% wartości tokenów, ponieważ nie było pieniędzy w tej puli płynności i wymienił, dajmy na to, jedno Ethereum na 10 dolarów zamiast na 4000 wtedy. No niestety, bywa i tak, więc tutaj oczywiście trzeba na to zwracać uwagę. Dobra, tyle z tej teorii. Przejdźmy teraz do praktyki. I pierwszą taką może nie najbardziej ortodoksyjną wersją wymiany tokenów jest skorzystanie z giełdy scentralizowanej.
No i tutaj akurat mam otwartego BitGeta, mam wybrany token USDC i dajmy na to, mamy MetaMaska, na tym MetaMasku mam 100 USDC po sieci Ethereum. Natomiast chciałbym mieć 100 USDC po sieci Solana. No to co mogę zrobić, jeżeli mam konto na takim CEX-ie? Mogę wpłacić te 100 USDC po sieci Ethereum na swoje konto. Następnie mogę wejść w zakładkę wypłata i wybrać sobie tutaj inną sieć, która jest akurat dostępna na danej giełdzie i po prostu te środki z tej giełdy wypłacić. Proste, giełdy raczej nie mają problemu z płynnością, przynajmniej te duże giełdy, więc można w bardzo prosty sposób sobie wymienić tokeny na inną sieć. Jakie są tutaj minusy? No nie wszystkie giełdy oczywiście posiadają wszystkie sieci. Giełdy również pobierają opłaty transakcyjne za wypłaty tych środków. Dajmy na to, jeżeli chciałbym wypłacić te USDT po sieci Arbitrum, no to muszę zapłacić 80 centów, po sieci Solana dolar, AVAX dolar, najdrożej pewnie będzie Ethereum, w tym momencie 4 dolary, po sieci Polygon 60 centów i tak dalej. No widzimy, jak tutaj to wygląda. Na Binance Smart Chain teraz wypłaty akurat na BitGecie są darmowe, z tego co widzę. Kolejny minus takiego rozwiązania, no to jest na pewno to, że przesyłając środki na takiego CEX-a i wypłacając środki na kolejny wasz adres z takiego CEX-a, no to wasz adres połączony jest z daną giełdą. Jeżeli na tej giełdzie jesteście zweryfikowani, no to taka giełda będzie wiedziała o kolejnych waszych adresach metamaskowych czy adresach, nie wiem, keplerowych, na które wypłaciliście sobie te środki. Więc tutaj jest jakieś niebezpieczeństwo tej centralizacji waszych pieniędzy i wiedzy w przyszłości, nie wiem, jakiegoś urzędu skarbowego o waszych środkach. Więc jeżeli ktoś nie ma z tym problemu i oczywiście będzie się ze wszystkiego rozliczał i nie ma problemu, żeby tutaj giełda wiedziała o innych jego portfelach, spoko, jest to naprawdę fajna i szybka opcja. Zdarzają się oczywiście jakieś obsuwy na giełdach, jeżeli chodzi o wypłatę środków, czy o depozyt, o tutaj księgowanie, ale raczej w takim normalnym funkcjonowaniu nie ma z tym problemu. Tu pokazałem akurat USDC przykład, natomiast dotyczy się to też zwykłych tokenów, takich utility nazwijmy to. I niektóre giełdy przyjmują dany token po jednej sieci i mogą go wypłacić również po drugiej sieci, na której jest dostępny dany token, ale tutaj różnie bywa, bo jedne giełdy obsługują na przykład dany token tylko po sieci A, a inne giełdy po sieci B, a jeszcze inna giełda po sieci A i B. I też są różne opłaty, jeżeli chodzi o wypłacanie takich środków z danej giełdy, więc tutaj na to musicie zwracać uwagę. Kolejnym rozwiązaniem jest aplikacja Stargate. Tutaj działa to na podstawie Atomic Swapów, takich natychmiastowych wymian tokenów. Łączycie się tutaj swoim portfelem, na przykład MetaMask, ja tutaj jestem połączony MetaMaskiem. Wybieracie token, który jest akurat tutaj dostępny.
Ja mam na sieci Linea jakieś Ethereum i ja mam na Binance Smart Chainie jakieś 1 cent. Wybieram sobie sieć, z której chcę przesłać te tokeny. Wybieram sieć, na jaką chcę przesłać te tokeny. Tych sieci dostępnych jest tutaj naprawdę, naprawdę sporo. Niedawno Stargate odpalił wersję V2 i tych sieci dostępnych jest chyba 16, z tego co mi się wydaje. I macie do wyboru dwie opcje, taką szybką i ekonomiczną. Dajmy na to, że chcę skorzystać z opcji ekonomicznej. Wtedy fajnie to jest oznaczone takim autobusem. To znaczy czekacie, aż autobus się napełni. Takie kolektywo w Ameryce Południowej. Czyli czekacie sobie na przystanku, aż dużo osób wejdzie do tego autobusu, no bo im więcej osób pojedzie tym autobusem, tym koszt średni oczywiście jest wtedy za przejazd, czy tutaj w tym przypadku za wymianę tokenów niższy. Natomiast jeżeli Wam zależy na czasie, no to wybieracie tą błyskawicę, wybieracie w tym momencie taksówkę. Płacicie więcej, no bo jedziecie sami, ale do transferu dochodzi natychmiast. A tutaj musicie poczekać na przykład 4 minuty w tym momencie, tak? Więc wszystko zależy od tego, na czym Wam zależy. A płynność tutaj jest udostępniana przez ludzi również, więc możecie sobie dodać pulę płynności tutaj na tym Stargate i zarabiać z tego pewien procent rocznie. Możecie też farmić tokeny Stargate i tutaj też zarabiać od kilku do kilkunastu procent rocznie. I dzięki temu chociażby ja mogę wtedy wymienić sobie takie USDT na USDC, czy jakiś inny token na inny token, bo tutaj niekoniecznie muszę wymienić ten sam token na ten sam, mogę wybrać na przykład USDC. Więc wymieniam sobie USDT z sieci Binance Smart Chain na USDC na sieci Arbitrum. Jest tutaj również taka opcja. I naprawdę Stargate'a polecam, wielokrotnie korzystałem, więc śmiało. Dalej mamy aplikację Thorswap. Tutaj też są takie Atomic Swapy, więc łączycie się swoim portfelem, dajmy na to Keplrem, Metamaskiem, co oni tutaj jeszcze mają, no całe mnóstwo tych portfeli, w zależności od tego, jaka sieć Was interesuje. No i wybieracie jeden token, który chcecie wymienić, po jakiej sieci chcecie go wymienić. Wybieracie drugi token, możecie nawet wymienić sobie Ethereum natywne na Bitcoina natywnego, bo tutaj Atomic Swapy działają, ta technologia Atomic Swapów działa i możecie właśnie taki myk zrobić. Oczywiście, nie wspomniałem tego na Stargate'cie, wspomnę tutaj ten temat. Potrzebujecie środków na wymianę, na opłatę transakcyjną na danej sieci, z której korzystacie. Więc jeżeli będziecie potrzebowali token Ethereum, no to musicie mieć token Ethereum na wykonanie tej opłaty transakcyjnej. Tak samo wygląda tutaj ta sytuacja. O tym trzeba pamiętać. I na Thorswapie również możecie dodać płynność, również możecie zarabiać jakieś procenty w skali roku, więc też ciekawa opcja i naprawdę działająca od już długiego, długiego czasu.
Kolejną fajną platformą, z której ja często korzystałem, jest to RhinoFi. Tutaj też po niskim koszcie możecie dokonywać wymian. Są tutaj zabezpieczone środkami mosty i po drugiej stronie są pule płynności, które są również doładowywane przez RhinoFi, te takie najbardziej interesujące użytkowników oraz ich, no bo oni oczywiście z tego zbierają pewną prowizję. Jak wejdziemy sobie tutaj w szczegóły, to tak samo działa to na Thorswapie i na Stargate. Musicie oczywiście na to zwracać uwagę, że platforma pobiera sobie jakieś fee, no z tego się utrzymuje i oprócz tego mamy fee za samą opłatę transakcyjną. Niezależnie od tego, z jakiej sieci na jaką sieć wysyłamy te środki, to zawsze musimy dokonać opłaty transakcyjnej, no i jakiś tam procencik tej platformie odpalić. Tutaj akurat w tym przypadku widzimy, że procent dla platformy jest większy niż sama opłata transakcyjna. Na Thorswapie nie jestem podłączony akurat, więc tego nie sprawdzę. Tutaj jak sobie popatrzymy, no to jest pewne fee, które musimy oczywiście zapłacić. No tak to działa, za darmo nikt pracować tutaj nie będzie. Więc macie kilka rozwiązań, jak można tych swapów dokonywać. Są oczywiście inne platformy jeszcze, tych wymian jest całe, całe mnóstwo, tylko to, co Wam powiedziałem na początku. Zważajcie na to, jaką płynność ma dana platforma i ile finalnie po tej drugiej stronie tych środków dostaniecie. Warto sobie przejść przez kilka takich platform, otworzyć kilka tych aplikacji w jednym momencie i wpisać, że tutaj za jedno Ethereum dostanę na przykład 0,99904. Jak mamy na przykład tutaj Ethera, no to jeżeli chciałbym wymienić jedno Ethereum, no to ile dostanę na końcu? Tutaj widzimy, że dostanę 9984, więc jestem stratny. Tutaj widzę, że bardziej opłaca mi się na tej platformie wymienić te środki. Na Thorswapie no musiałbym się podłączyć portfelem, ale wiecie, o co chodzi. Posprawdzajcie, bo w różnych momentach różne wartości tutaj możecie finalnie dostać. Tyle z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie tego materiału. Jeżeli film Wam się podobał, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę i słyszymy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!